Witam Państwa serdecznie na uroczystościach obchodu 71. rocznicy powrotu Piły do Macierzy.
Szanowni Państwo, Pilanie. Od oswobodzenia Piły z niemieckiej okupacji i powrotu naszego miasta do macierzy mija dzisiaj 71 lat. Ogrom zła wyrządzony człowiekowi przez drugiego człowieka w czasie II wojny światowej pozostaje w zbiorowej pamięci ludzkości i nie powinien zostać wymazany, aby nigdy więcej się nie powtórzył. Większość z nas nie ma pojęcia, czym jest wojna, ani jak żyje się pod władzą sprawowaną przez obcego najeźdźcę. Nie wiemy, czym są zniszczenia, gruzy czy konieczność szukania nowego schronienia nad głową. Walki, jakie 71 lat temu toczyły się w Pile i okolicy, od ostatnich dni stycznia do 14 lutego doprowadziły do wielkich zniszczeń. Po obu stronach poległy w nich setki żołnierzy. Po ich zakończeniu i zdobyciu twierdzy Piła okazało się, że 72% miasta legło w gruzach, a w centrum zniszczeniu uległo aż 90% zabudowań. Powrót po 173 latach do macierzy był sukcesem częściowym, zważywszy na inne decyzje zwycięskich mocarstw oraz brak całkowitej suwerenności Polski aż do czasów transformacji ustrojowej końca XX wieku. Na cmentarzu w Leszkowie pochowanych jest 747 żołnierzy radzieckich poległych w walkach o Piłę. Przekazujemy kolejnym pokoleniom prawdę o tamtych czasach. Pokolenie wówczas walczące stopniowo, ale nieodwołalnie odchodzi z tego świata. Mamy coraz mniej możliwości usłyszeć prawdę o dramacie II wojny światowej z ust uczestników tamtych tragicznych wydarzeń. Dziękuję Państwu wszystkim za przybycie. Dziękuję szczególnie młodzieży za Waszą obecność. Złóżmy kwiaty jako wyraz naszej pamięci o ofiarach nazizmu i poległych podczas walk 71 lat temu. Dziękuję bardzo.
Kompania Honorowa Wojska Polskiego 104 Batalionu Logistycznego z Wałcza. Poproszę dowódcę kompanii, pana podporucznika Bartosza Krygera, o ceremoniał związany z salwą honorową.
Do salwy honorowej!
Kwiaty składają przedstawiciele władz miasta Piły, pan prezydent Piotr Głowski oraz wiceprzewodniczący Rady Miasta Piły, pan Paweł Jarczak. Kwiaty od władz powiatu pilskiego. Kwiaty składa starosta pilski pan Franciszek Tamas, etatowy członek zarządu pan Eligiusz Komarowski oraz przewodniczący Rady Powiatu w Pile pan Kazimierz Wasiak. Kwiaty składa Zarząd Powiatowy Polskiego Stronnictwa Ludowego i Koła Miejskiego w Pile. Kwiaty składają delegacje Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej Oddział w Pile oraz Związek Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i Byłych Więźniów Politycznych Koło Miejskie w Pile. Kwiaty składa delegacja Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. Kwiaty składa delegacja Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych Organizacji Narodów Zjednoczonych Zarząd Koła w Pile. Kwiaty składa delegacja Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego Rzeczypospolitej Polskiej. Kwiaty składa delegacja jednostek instytucji wojska garnizonu Piła oraz komendanta pierwszej regionalnej bazy logistycznej w Wałczu na czele z majorem Mariuszem Kawulskim, dowódcą garnizonu Piła. Kwiaty od pilskich policjantów składa delegacja Komendy Powiatowej Policji w Pile. Kwiaty od kadry oficerskiej i pracowników Szkoły Policji w Pile. Kwiaty od pilskich strażaków składa delegacja Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Pile. Kwiaty w imieniu posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Maksa Kraczkowskiego składa radna Rady Powiatu w Pile Marta Kubiak. Kwiaty składa delegacja Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Pile. Delegacja Okręgowego Zarządu Polskiego Związku Działkowców w Pile.
No weszło, jak nie padło.
Kwiaty składa delegacja Cechu Rzemiosł Różnych na czele z starszym cechu panem Janem Janczewskim. Kwiaty składa delegacja Pilskiego Bractwa Kurkowego Tarcza. Kwiaty od Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej Rady Miasta Piły.
Rady Powiatowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej oraz Klubu Pilskiej Lewicy. Od pilskich harcerzy składa delegacja Hufca ZHP imieniem Stanisława Staszica w Pile. I Pilskich Szkół Podstawowych i Gimnazjum. Kwiaty składa delegacja koła nr 9 Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego 1918-1919. Kwiaty składa delegacja pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imieniem Marii Skłodowskiej-Curie w Pile. Kwiaty składa delegacja Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imieniem Panteona Schumana w Pile. Kwiaty składa delegacja Biura Wystaw Artystycznych i Usług Plastycznych w Pile. Kwiaty składa delegacja Towarzystwa Miłośników Miasta Piły. W imieniu senatora Rzeczypospolitej Polskiej pana Mieczysława Augustyna oraz posła do Parlamentu Europejskiego pana Adama Szejnfelda kwiaty składają asystenci. Kwiaty składa poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pan Błażej Łukasz Parda.